Czy wierzycie, że wasze życie finansowe może się diametralnie zmienić? Dzisiejsza wiadomość jest niczym innym jak wyjątkową obietnicą od Boga, który pragnie, abyście poznali głębokość Jego miłości i troski o wasz dobrobyt. Jeśli szukacie nadziei w trudnych czasach, jeśli zmagacie się z pytaniem, kiedy nadejdzie wasza chwila zwycięstwa, zostańcie tutaj. Bóg ma coś bardzo ważnego, co chce wam dzisiaj objawić. Wyobraźcie sobie świat, w którym wasze finansowe troski zostają rozwiane, a pokój wkracza na miejsce niepewności. Czy pragniecie doświadczyć takiej transformacji? Chcę was zaprosić, abyście zostali ze mną do końca tego filmu, ponieważ każda sekunda może być kluczowa dla waszego duchowego wzrostu i praktycznych zmian w życiu. Pamiętajcie, że to, co dziś usłyszycie, może stać się fundamentem waszej przyszłości. A czy uwierzylibyście, gdybym powiedział wam, że klucz do waszych finansowych drzwi leży już w waszych rękach? Wszystko, czego potrzebujecie, to poznać narzędzia, jakie oferuje Bóg, aby przynieść prawdziwe błogosławieństwo. Na początku tego filmu chciałbym, abyście zrobili jedną rzecz. Jeśli czujecie, że to przesłanie jest dla was, zostawcie komentarz z prostym zdaniem: przyjmuję tę obietnicę. Niech wasze słowa staną się dowodem waszej wiary i krokiem ku nowym możliwościom, które Bóg ma dla was. Podzielcie się tym filmem z kimś, kto może go potrzebować, być może to wy będziecie narzędziem Bożego planu dla kogoś bliskiego. Zanim przejdziemy dalej, żądajcie sobie pytanie, czy naprawdę ufam Bogu w kwestii mojego finansowego jutra? Czy jestem gotowy, aby pozwolić Mu działać w moim życiu? Jeśli odpowiedź brzmi tak, to jesteście we właściwym miejscu. Niech ten film stanie się w waszym życiu początkiem nowej drogi, drogi nadziei, pokoju i obfitości. Chcę was zachęcić do naciśnięcia przycisku subskrybuj, aby być na bieżąco z kolejnymi inspirującymi treściami prowadzonymi przez wiarę. Drodzy bracia i siostry, jest coś, co musicie zrozumieć od samego początku. Każda sekunda tego filmu jest ważna, ponieważ Bóg przygotował dla was wyjątkowe przesłanie, które może całkowicie odmienić wasze życie. Wytrwajcie do końca, a zobaczycie, jak wielkie rzeczy mogą się wydarzyć, gdy pozwolicie Bogu działać. Czy kiedykolwiek czuliście, że przegapiliście coś ważnego, ponieważ nie byliście wystarczająco cierpliwi? Dziś nie możecie sobie na to pozwolić. To przesłanie jest jak puzzle, każdy kawałek jest niezbędny, aby zobaczyć pełny obraz. Jeśli opuścicie choćby jedną część, możecie stracić kluczowy element, który Bóg chce wam objawić. Dlatego proszę, nie przerywajcie oglądania. Każde słowo jest tu z powodu, a każda myśl prowadzi was do głębszego zrozumienia Bożego planu dla waszego życia finansowego. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego niektóre modlitwy wydają się nie być wysłuchane? Może odpowiedź leży w wytrwałości i wierze, które musimy wykazać. Bóg działa w swoim czasie, a my musimy być gotowi, by czekać i ufać. Właśnie dlatego tak ważne jest, abyście zostali ze mną do końca. Każdy fragment tego filmu jest krokiem na drodze do zrozumienia, jak możecie otworzyć drzwi do Bożych błogosławieństw.
Pamiętajcie, że życie duchowe to nie sprint, ale maraton. Wytrwałość jest kluczem do osiągnięcia pełni Bożych obietnic. W chwilach zwątpienia przypomnijcie sobie, że Bóg nigdy was nie opuszcza. On jest z wami w każdym momencie, nawet teraz, gdy oglądacie ten film. Czy jesteście gotowi, aby usłyszeć Jego głos i podążać za Jego wskazówkami? Nie zapomnijcie zostawić komentarza i podzielić się swoimi myślami. Wasze świadectwa mogą być inspiracją dla innych. A teraz przygotujcie się na dalszą część tego niezwykłego przesłania. Bądźcie cierpliwi i wytrwali, a zobaczycie, jak Bóg działa w waszym życiu. Drodzy bracia i siostry, dzisiaj jest wyjątkowy dzień, ponieważ Bóg ma dla was przesłanie pełne nadziei i oczekiwania na lepsze jutro. Wyobraźcie sobie swoje życie, w którym każdy dzień przynosi nowe możliwości i błogosławieństwa. Czy jesteście gotowi uwierzyć, że taka rzeczywistość jest możliwa? Bóg chce, abyście zrozumieli, że wasza przyszłość finansowa może być pełna obfitości i pokoju. Czy kiedykolwiek czuliście, że wasze marzenia są poza zasięgiem? Dzisiaj chcę, abyście uwierzyli, że te marzenia są bliżej, niż myślicie. Bóg pragnie, abyście zobaczyli pierwsze oznaki zmiany, które już teraz zaczynają się pojawiać w waszym życiu. Może to być mały krok, subtelna zmiana, ale z czasem stanie się ona fundamentem waszej przyszłej obfitości. Pomyślcie o tym, jak wiele razy Bóg prowadził was przez trudne chwile, abyście mogli docenić błogosławieństwa, które nadchodzą. Każda trudność, z którą się spotykacie, jest przygotowaniem do czegoś większego. Bóg nigdy nie zostawia was samych w tych chwilach. On jest zawsze obok, gotowy, aby was prowadzić i wspierać. Czy jesteście gotowi zaufać Mu w pełni i pozwolić, aby Jego plan działał w waszym życiu? Wyobraźcie sobie, jak wasze życie może wyglądać, gdy zaczniecie widzieć pierwsze owoce swojej wiary i wytrwałości. Może to być nowa praca, niespodziewane źródło dochodu, czy po prostu wewnętrzny spokój, który daje pewność, że Bóg się o was troszczy. Każdy z tych znaków jest dowodem na to, że Bóg działa w waszym życiu i przygotowuje was na jeszcze większe błogosławieństwa. Niech wasze serca będą otwarte na te zmiany. Bądźcie gotowi przyjąć każde błogosławieństwo z wdzięcznością i wiarą. Pamiętajcie, że Bóg ma dla was plan pełen nadziei i przyszłości. Jego obietnice są pewne, a Jego miłość do was jest niezmienna. Czy jesteście gotowi zaufać Mu i pozwolić, aby Jego obietnice stały się rzeczywistością w waszym życiu? Podzielcie się swoimi myślami w komentarzach. Wasze świadectwa mogą być inspiracją dla innych, którzy również szukają nadziei i oczekiwania na lepsze jutro.
Niech wasze słowa będą dowodem na to, że Bóg działa w waszym życiu i że Jego obietnice są prawdziwe. A teraz przygotujcie się na dalszą część tego przesłania, które przyniesie wam jeszcze więcej nadziei i inspiracji. Drodzy bracia i siostry, w dzisiejszym świecie, pełnym wyzwań i niepewności, potrzebujemy czegoś, na czym możemy się oprzeć, czegoś, co przyniesie nam pokój i pewność. Pismo Święte jest pełne obietnic, które Bóg dał swoim dzieciom, aby przynieść nam nadzieję i wiarę w lepsze jutro. Dzisiaj chcę podzielić się z wami kilkoma z tych obietnic, abyście mogli zobaczyć, jak bardzo Bóg troszczy się o wasze życie finansowe i jak pragnie was błogosławić. W Księdze Jeremiasza 29:11 Bóg mówi: albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby zgotować wam przyszłość i natchnąć nadzieją. Czy to nie jest wspaniała obietnica? Bóg ma dla was plan pełen pokoju i nadziei, plan, który obejmuje wasze finansowe bezpieczeństwo i dobrobyt. Czy jesteście gotowi przyjąć tę obietnicę i zaufać, że Bóg ma dla was najlepsze zamiary? W Ewangelii Mateusza godzina 6:33 Jezus mówi: starajcie się naprzód o Królestwo Boże i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. To przypomnienie, że gdy stawiamy Boga na pierwszym miejscu i szukamy Jego woli, On zadba o wszystkie nasze potrzeby, w tym także o nasze finanse. Czy jesteście gotowi zaufać, że Bóg wie, czego potrzebujecie i że On dostarczy wam wszystkiego, co jest wam potrzebne? W Księdze Przysłów 3:9-10 czytamy: czcij Pana z twojego majątku i z pierwocin wszystkich twoich plonów, a twoje spichlerze będą wypełnione obfitością, a tłocznie twoje będą opływać w moszcz. To obietnica, że gdy oddajemy Bogu to, co mamy, On błogosławi nas obfitością. Czy jesteście gotowi zaufać, że Bóg wynagrodzi waszą wierność i hojność? Pamiętajcie, że Bóg jest wierny swoim obietnicom. On nigdy nie zostawia swoich dzieci bez wsparcia. W liście do Filipian godzina 4:19 Paweł pisze: Bóg mój według swego bogactwa zaspokoi w Chrystusie Jezusie wszelką potrzebę waszą. To zapewnienie, że Bóg zaspokoi wszystkie wasze potrzeby według swojego bogactwa. Czy jesteście gotowi zaufać, że Bóg ma dla was wszystko, czego potrzebujecie? Niech te biblijne obietnice będą dla was źródłem nadziei i wiary. Podzielcie się swoimi ulubionymi wersetami w komentarzach i opowiedzcie, jak Bóg działał w waszym życiu. Wasze świadectwa mogą być inspiracją dla innych, którzy również szukają nadziei i pewności w Bożych obietnicach. A teraz przygotujcie się na dalszą część tego przesłania, które przyniesie wam jeszcze więcej inspiracji i wzmocnienia wiary. Drodzy bracia i siostry, Jednym z najważniejszych aspektów naszej duchowej podróży jest wspólnota i wzajemne wsparcie. Dlatego dzisiaj chcę zaprosić Was do aktywnego udziału w tym przesłaniu. Wasze zaangażowanie i odpowiedzi mogą być źródłem inspiracji i wsparcia dla innych, którzy również szukają nadziei i kierunku w swoim życiu. Czy kiedykolwiek doświadczyliście momentu, w którym poczuliście, że Bóg naprawdę działa w waszym życiu? Podzielcie się tym doświadczeniem w komentarzach. Wasze świadectwa mogą być potężnym dowodem na to, jak Bóg działa wśród nas. Kiedy dzielimy się swoimi historiami, budujemy wspólnotę wiary, która może przynieść pocieszenie i inspirację innym. Jeśli czujecie, że to przesłanie jest dla was, napiszcie w komentarzu: przyjmuję tę obietnicę. Niech wasze słowa będą aktem wiary i otwartości na Boże działanie w waszym życiu. Czy jesteście gotowi, aby zobaczyć, jak Bóg może zmienić wasze życie finansowe? Czy wierzycie, że Jego obietnice są prawdziwe i że On ma dla was plan pełen nadziei i przyszłości? Podzielcie się swoimi myślami i refleksjami. Co najbardziej porusza was w tym przesłaniu? Jakie obietnice Boże są dla was najważniejsze? Wasze odpowiedzi mogą być inspiracją dla innych, którzy również szukają nadziei i kierunku. Wspólnie możemy budować silniejszą wspólnotę wiary, która wspiera się nawzajem w trudnych chwilach i cieszy się wspólnymi błogosławieństwami. Czy macie pytania dotyczące tego, jak zastosować te biblijne obietnice w swoim życiu? Żądajcie je w komentarzach, a postaram się odpowiedzieć na nie w kolejnych filmach. Wasze pytania mogą być cenną wskazówką dla innych, którzy również szukają odpowiedzi na swoje duchowe wątpliwości. Zachęcam Was również do dzielenia się tym filmem z innymi. Może znacie kogoś, kto potrzebuje nadziei i wsparcia w swoim życiu finansowym. Podzielcie się tym przesłaniem, aby mogło ono dotrzeć do jak największej liczby osób. Wspólnie możemy szerzyć Boże obietnice i przynosić nadzieję tam, gdzie jest ona najbardziej potrzebna. Na koniec pamiętajcie, że Bóg jest zawsze z wami. On słyszy wasze modlitwy i zna wasze potrzeby. Czy jesteście gotowi zaufać Mu i pozwolić, aby Jego obietnice stały się rzeczywistością w waszym życiu? Podzielcie się swoimi odpowiedziami i refleksjami w komentarzach. Niech wasze słowa będą świadectwem waszej wiary i otwartości na Boże działanie. Drodzy bracia i siostry, w dzisiejszym świecie, pełnym hałasu i rozproszeń, często zapominamy o sile, jaka tkwi w ciszy i skupieniu. Bóg działa w sposób cichy i subtelny, a my musimy nauczyć się słuchać Jego głosu w tych momentach spokoju. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wiele można osiągnąć, gdy poświęcimy czas na ciszę i refleksję? Dzisiaj chcę was zachęcić do odkrycia tej potężnej praktyki. Pomyślcie o tym, jak wiele razy Bóg działał w ciszy, przygotowując was na coś wielkiego. W chwilach skupienia możemy usłyszeć Jego głos najgłośniej. Czy jesteście gotowi poświęcić czas na modlitwę i medytację, aby usłyszeć, co Bóg chce wam powiedzieć? W ciszy możemy znaleźć odpowiedzi na nasze pytania i pocieszenie w naszych trudnościach. Cisza nie oznacza braku działania.
Wręcz przeciwnie, to w tych momentach Bóg może przygotować nas na największe zmiany w naszym życiu. W Psalmie 46:10 czytamy: Zatrzymajcie się i wejrzyjcie, że ja jestem Bogiem. To przypomnienie, że czasami musimy zatrzymać się i skupić, aby naprawdę doświadczyć Bożej obecności i mocy. Czy jesteście gotowi zatrzymać się i zaufać, że Bóg działa, nawet gdy tego nie widzimy? Skupienie się na Bożych obietnicach i planach dla naszego życia może przynieść nam pokój i pewność, której tak bardzo potrzebujemy. Kiedy skupiamy się na Jego słowach, możemy znaleźć siłę, aby przejść przez najtrudniejsze chwile. Czy jesteście gotowi skupić się na Bożych obietnicach i pozwolić, aby Jego słowa prowadziły was każdego dnia? W chwilach ciszy i skupienia możemy również zauważyć małe cuda, które Bóg czyni w naszym życiu. Może to być niespodziewane błogosławieństwo, nowa możliwość, czy po prostu wewnętrzny spokój, który daje nam pewność, że Bóg jest z nami. Czy jesteście gotowi zauważyć te małe cuda i podziękować za nie Bogu? Zachęcam was, abyście znaleźli czas na ciszę i skupienie każdego dnia. Może to być kilka minut rano lub wieczorem, kiedy możecie poświęcić czas na modlitwę i medytację. W tych chwilach możecie usłyszeć Boży głos najgłośniej i znaleźć odpowiedzi, których szukacie. Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Jakie korzyści przynosi wam czas spędzony w ciszy i skupieniu? Niech te chwile ciszy i skupienia będą dla was źródłem siły i inspiracji. Pamiętajcie, że Bóg działa w ciszy i że w tych momentach możecie znaleźć Jego obecność najbliżej. Czy jesteście gotowi zaufać, że Bóg działa w waszym życiu, nawet gdy tego nie widzicie? Podzielcie się swoimi odpowiedziami i refleksjami w komentarzach. Niech wasze słowa będą świadectwem waszej wiary i otwartości na Boże działanie. Drodzy bracia i siostry, jednym z najpotężniejszych narzędzi, jakie mamy do dyspozycji, jest nasza wyobraźnia. Bóg dał nam zdolność do tworzenia obrazów mentalnych, które mogą inspirować nas i prowadzić w naszym życiu duchowym. Dzisiaj chcę was zachęcić, abyście wykorzystali tę zdolność do stworzenia wizji waszej przyszłości pełnej nadziei i obfitości. Czy kiedykolwiek wyobrażaliście sobie, jak może wyglądać wasze życie, gdy Boże obietnice staną się rzeczywistością? Wyobraźcie sobie, że jesteście w ciemnym pokoju, ale nagle pojawia się jasne światło, które prowadzi was do otwartych drzwi. Za tymi drzwiami czeka na was obfitość i błogosławieństwo, które Bóg przygotował specjalnie dla was. Czy widzicie tę wizję? Czy czujecie, jak wasze serce napełnia się nadzieją i pewnością, że Bóg ma dla was wspaniałe plany? Pomyślcie o rzece, która płynie spokojnie i obficie, niosąc ze sobą wszelkie dobrodziejstwa. Ta rzeka symbolizuje Boże błogosławieństwa, które płyną do was bez przerwy. Czy jesteście gotowi zanurzyć się w tej rzece i przyjąć wszystko, co Bóg ma dla was? Wyobraźcie sobie, jak wasze życie zmienia się, gdy pozwalacie, aby Boże błogosławieństwa płynęły swobodnie. Wyobraźcie sobie, że zasiewacie małe nasionko w żyznej glebie.
Z czasem to nasionko rośnie i przynosi obfite plony. To nasionko symbolizuje waszą wiarę i wytrwałość. Czy jesteście gotowi pielęgnować swoją wiarę i czekać na obfite plony, które Bóg obiecał? Wyobraźcie sobie, jak wasze życie staje się pełne obfitości dzięki waszej wierze i wytrwałości. Wyobraźcie sobie, że budujecie dom na solidnym fundamencie. Ten dom symbolizuje wasze życie, a fundament to wasza wiara w Boże obietnice. Czy jesteście gotowi budować swoje życie na solidnym fundamencie wiary i zaufania? Wyobraźcie sobie, jak wasze życie staje się stabilne i pełne pokoju, gdy budujecie na Bożych obietnicach. Podzielcie się swoimi wizjami i obrazami mentalnymi w komentarzach. Jakie obrazy przychodzą wam na myśl, gdy myślicie o Bożych obietnicach? Wasze wizje mogą być inspiracją dla innych, którzy również szukają nadziei i kierunku w swoim życiu. Wspólnie możemy tworzyć potężne obrazy mentalne, które będą nas inspirować i prowadzić. Niech te obrazy mentalne będą dla was źródłem siły i inspiracji. Pamiętajcie, że Bóg dał wam zdolność do tworzenia wizji, które mogą prowadzić was do obfitości i błogosławieństwa. Czy jesteście gotowi wykorzystać tę zdolność i stworzyć wizję waszej przyszłości pełnej nadziei i obfitości? Podzielcie się swoimi odpowiedziami i refleksjami w komentarzach. Niech wasze słowa będą świadectwem waszej wiary i otwartości na Boże działanie. Drodzy bracia i siostry, jednym z najważniejszych aspektów naszego duchowego życia jest wierność i przygotowanie na Boże błogosławieństwa. Bóg pragnie, abyśmy byli wierni w małych rzeczach, ponieważ to one przygotowują nas na większe dary, które On ma dla nas. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wasza wierność w codziennych sprawach może prowadzić do wielkich błogosławieństw? Pomyślcie o rolniku, który zasiewa nasiona na polu. Każde nasionko jest pielęgnowane i doglądane, aż w końcu przynosi obfity plon. Podobnie jest z naszą wiernością. Każdy akt wierności, każda modlitwa, każdy dobry uczynek jest jak nasionko, które zasiewamy w naszym duchowym życiu. Z czasem te nasionka przynoszą obfite plony błogosławieństw. Czy jesteście gotowi zasiewać nasionka wierności w swoim życiu? W Ewangelii Łukasza godzina 16:10 Jezus mówi: kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. To przypomnienie, że nasza wierność w małych sprawach jest kluczem do otrzymania większych błogosławieństw. Czy jesteście gotowi być wierni w codziennych obowiązkach, w pracy, w rodzinie, w służbie dla innych? Bóg widzi waszą wierność i nagradza ją obfitością. Wierność to również gotowość do przygotowania się na Boże błogosławieństwa. Czy jesteście gotowi przygotować swoje serca i umysły na to, co Bóg ma dla was? Czy jesteście gotowi przyjąć Jego dary z wdzięcznością i pokorą? Przygotowanie oznacza również zaufanie, że Bóg wie, co jest dla nas najlepsze i że Jego plan jest doskonały. Pomyślcie o Maryi, która z wiarą i pokorą przyjęła Boże wezwanie, aby stać się matką Jezusa.
Jej wierność i gotowość do przyjęcia Bożego planu przyniosły błogosławieństwo całemu światu. Czy jesteście gotowi naśladować jej przykład i z wiarą przyjąć Boże wezwanie w swoim życiu? Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Jakie małe akty wierności przyniosły wam błogosławieństwa? Jak przygotowujecie się na Boże dary w swoim życiu? Wasze świadectwa mogą być inspiracją dla innych, którzy również szukają nadziei i kierunku w swoim duchowym życiu. Pamiętajcie, że Bóg jest wierny swoim obietnicom. On widzi waszą wierność i nagradza ją obfitością. Czy jesteście gotowi zaufać, że Bóg ma dla was wielkie błogosławieństwa, które przyniosą wam radość i pokój? Podzielcie się swoimi odpowiedziami i refleksjami w komentarzach. Niech wasze słowa będą świadectwem waszej wiary i otwartości na Boże działanie. Drodzy bracia i siostry, w świecie pełnym niepewności i chaosu, poszukiwanie pokoju i bezpieczeństwa staje się priorytetem dla wielu z nas. Bóg oferuje nam pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie i bezpieczeństwo, które nie ma sobie równych. Czy kiedykolwiek czuliście, że wasze serce jest niespokojne i pełne lęku? Dzisiaj chcę was zachęcić, abyście znaleźli w Bogu źródło prawdziwego pokoju i bezpieczeństwa. W Ewangelii Jana godzina 14:27 Jezus mówi: pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze ani się nie lęka. To przypomnienie, że pokój, który daje nam Jezus, jest inny niż ten, który oferuje świat. Jest to pokój, który przenika nasze serca i umysły, dając nam pewność, że Bóg jest z nami w każdej chwili. Czy jesteście gotowi przyjąć ten pokój i pozwolić, aby wypełnił wasze życie? Wyobraźcie sobie poranek, gdy budzicie się z sercem pełnym pokoju, wiedząc, że Bóg trzyma was w swoich rękach. Nie ma miejsca na lęk ani niepewność, ponieważ wiecie, że Bóg troszczy się o was i prowadzi was krok po kroku. Czy czujecie to bezpieczeństwo, które pochodzi z zaufania Bogu? Czy jesteście gotowi oddać Mu wszystkie swoje troski i obawy? W Psalmie 91, 1-2 czytamy: Kto mieszka pod osłoną Najwyższego, w cieniu Wszechmocnego przebywać będzie. Powie do Pana: ucieczko moja i twierdzo moja, Boże mój, któremu ufam. To przypomnienie, że Bóg jest naszą twierdzą i schronieniem, miejscem, gdzie możemy znaleźć bezpieczeństwo i ochronę. Czy jesteście gotowi zaufać, że Bóg jest waszą twierdzą i schronieniem w każdej sytuacji? Pomyślcie o owcy, która znajduje się pod opieką dobrego pasterza. Pasterz troszczy się o nią, prowadzi na zielone pastwiska i chroni przed niebezpieczeństwem. Podobnie Bóg troszczy się o was, prowadzi was i chroni. Czy jesteście gotowi zaufać, że Bóg jest waszym dobrym pasterzem, który zawsze będzie was prowadził i chronił? Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Jakie momenty w waszym życiu przyniosły wam pokój i bezpieczeństwo dzięki zaufaniu Bogu? Wasze świadectwa mogą być inspiracją dla innych, którzy również szukają pokoju i bezpieczeństwa w swoim życiu.
Wspólnie możemy budować wspólnotę, która opiera się na Bożym pokoju i bezpieczeństwie. Pamiętajcie, że Bóg jest zawsze z wami. On zna wasze potrzeby i troszczy się o was w każdej chwili. Czy jesteście gotowi zaufać, że Bóg jest waszym źródłem pokoju i bezpieczeństwa? Podzielcie się swoimi odpowiedziami i refleksjami w komentarzach. Niech wasze słowa będą świadectwem waszej wiary i otwartości na Boże działanie. Drodzy bracia i siostry, na zakończenie tego przesłania chciałbym was zaprosić do podjęcia konkretnych kroków, które pomogą wam wprowadzić Boże obietnice w życie. Każdy z nas potrzebuje chwili na refleksję i działanie, aby nasze życie duchowe mogło się rozwijać i przynosić owoce. Czy jesteście gotowi podjąć działania, które przyniosą wam pokój, nadzieję i obfitość? Pierwszym krokiem jest poświęcenie codziennego czasu na modlitwę i medytację nad Bożym Słowem. To w tych chwilach ciszy i skupienia możemy usłyszeć Boży głos i znaleźć odpowiedzi na nasze pytania. Czy jesteście gotowi poświęcić kilka minut każdego dnia na modlitwę i refleksję nad Pismem Świętym? To proste działanie może przynieść ogromne zmiany w waszym życiu duchowym. Zachęcam was również do dzielenia się tym przesłaniem z innymi. Może znacie kogoś, kto potrzebuje nadziei i wsparcia w swoim życiu finansowym. Podzielcie się tym filmem, aby mogło ono dotrzeć do jak największej liczby osób. Wspólnie możemy szerzyć Boże obietnice i przynosić nadzieję tam, gdzie jest ona najbardziej potrzebna. Czy jesteście gotowi na chwilę refleksji? Pomyślcie o tym, jak Boże obietnice mogą zmienić wasze życie. Jakie konkretne działania możecie podjąć, aby wprowadzić te obietnice w życie? Podzielcie się swoimi odpowiedziami w komentarzach. Wasze refleksje mogą być inspiracją dla innych, którzy również szukają nadziei i kierunku w swoim życiu. Na zakończenie chciałbym zaprosić Was do wspólnej modlitwy. Niech ta modlitwa będzie aktem wiary i otwartości na Boże działanie w naszym życiu. Boże, dziękujemy Ci za Twoje obietnice pełne nadziei i przyszłości. Prosimy Cię, abyś prowadził nas każdego dnia, dając nam mądrość i siłę do podejmowania właściwych decyzji. Pomóż nam być wiernymi w małych rzeczach, abyśmy mogli otrzymać Twoje wielkie błogosławieństwa. Napełnij nasze serca pokojem i bezpieczeństwem, wiedząc, że jesteś z nami w każdej chwili. Dziękujemy Ci za Twoją miłość i troskę. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Jeśli to przesłanie dotknęło Waszego serca, zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi inspirującymi treściami. Kliknijcie przycisk subskrybuj i dołączcie do naszej wspólnoty wiary. Podzielcie się tym filmem z innymi, aby mogło ono dotrzeć do jak największej liczby osób. Wasze wsparcie i zaangażowanie są dla nas niezwykle ważne. Pamiętajcie, że Bóg jest zawsze z wami.
On zna wasze potrzeby i troszczy się o was w każdej chwili. Czy jesteście gotowi zaufać, że Bóg jest waszym źródłem pokoju i bezpieczeństwa? Podzielcie się swoimi odpowiedziami i refleksjami w komentarzach. Niech wasze słowa będą świadectwem waszej wiary i otwartości na Boże działanie. Dziękuję wam za to, że byliście ze mną do końca tego przesłania. Niech Bóg błogosławi was obficie i prowadzi każdego dnia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.